dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego kwietnia w Gdańsku w hali Oliwia odbywały się otwarte Mistrzostwa Fryzjerstwa Polskiego. Na te mistrzostwa pojechała pani Wiesława Anglart, z którą właśnie rozmawiamy. Proszę opowiedzieć, co to jest w ogóle, jak wyglądają te mistrzostwa i jak pani tam w ogóle się znalazła.
No właśnie. Są te mistrzostwa raz w roku, są organizowane w tej chwili Goldwella w ogóle i Kisielewski, Tomaszewski z Gdańska. Już w tej chwili drugi raz są organizowane przez właśnie tych panów. No i jak ja się w ogóle znalazłam? No w ten sposób, że po prostu utworzyliśmy w Zielonej Górze klub fryzjerów przy cechu. No i niestety powstała taka piękna rewia. No i właściwie to miałam zamiar wystąpić indywidualnie, znaczy chciałam zgłosić swoją kandydaturę, no ale niestety nie miałam okazji, żeby propozycję, więc uważałam, że jak na pierwszy raz to lepiej startować właśnie w takiej pięknej rewii, to znaczy startują w ogóle to już takie zwane asy, to znaczy w ogóle to pięknie wygląda, bo jest sceneria, jest piękna muzyka, no i w ten czas, no niestety na tej wielkiej <laughs> arenie, która właściwie jest sześć tysięcy ludzi mieści, bo było to po prostu, tak jak tu pani mówiła, w Gdańsku w wielkiej hali sportowej, no, no to, to się nie da po prostu opisać, bo to trzeba przeżyć. Mieliśmy, ja miałam modelkę, miałam panią Małgosię Czajkowską, to znana jest kosmetyczka w Wolsztynie, bardzo ładna dziewczyna. No i niestety wprowadziłam też mojego pracownika Artura Wudarczyka i tak razem zaczęliśmy, można powiedzieć, wyjeżdżać i, i bawić się, bo to jest po prostu i praca, i jakaś taka, prawda, zabawa. No a Artur musi jakieś wrażenia jeszcze raz.
No właśnie, może ogólne wrażenia wyniesione.
To znaczy ogólne wrażenie, pierwszy dzień to była sobota, no to trema, straszna trema, bo to był pierwszy raz taki występ w ogóle i no później już na luzie.
Tak.
Bardzo dużo,
A jak wyszły fryzury ogólnie i modela, i modelki?
znaczy fryzury chyba się podobała rewia, no bo były brawa były, to
No, w ogóle to było wspaniale, bo oklaski były i, i w sumie było sześć rewii. I nasza rewia, to nie znaczy, że przez jakieś chwalenie się, ale wypadliśmy najlepiej, co świadczyły owacje, no i później ta radość ogólna, to, to, to też po prostu. A no, no właściwie dużą zasługą jest też y, po prostu, y, no mówię, że ten klub powstał i mieliśmy okazję, żeby właśnie stworzyć taką fajną rewię. Też występowaliśmy w Babimoście, bo teraz te dni były piękne, nie?
Dni Wolsztyna.
Uroczystość. Tak, Dni Wolsztyna, ale również Babimost też święcił, przecież wiadomo, nie?
Tak, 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 tak.
No i, i występowali, występowaliśmy i w sumie, no można powiedzieć, że na tej estradzie uczesaliśmy całą tą naszą ekipą, a ekipa była dziesięcioosobowa, to trzeba podkreślić, różne panie i z Żar były, tu właśnie y, ty byłeś właściwie z męskiego, to ty i jeszcze jedna pani z Zielonej Góry, nie?
Nie, nie było jej teraz. Ona tylko była w Gdańsku, a w Babim Moście, w Babim Moście jej nie było.
No teraz nie, ale na mistrzostwach tak, tak. No, ale w ogóle to, to, to na mistrzostwach to, no.
Tak, tylko z męskiej byłem ja i ta dziewczyna.
Mówię, że to, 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 to po prostu to było fantastyczne i ja mówię, że życzę naprawdę każdej fryzjerki, fryzjerce, żeby to przeżyła, bo, bo to, to naprawdę to są i za...
Ale to chyba jest długi okres przygotowań. Jak długo przygotowywaliście się, a ile czasu mieliście już tam w Gdańsku na przygotowanie konkretnej fryzury?
Oczywiście. Mm. No mieliśmy dwa miesiące, nie? W sumie.
No to znaczy od zgłoszenia chyba tak, gdzieś jakieś dwa miesiące. To było na poszukanie modeli, wymyślenie fryzury takie.
Mhm.
Ciężko było poszukać modeli?
Znaczy chyba wyszukanie modeli to jest najciężej.
Tak, bo to muszą być ładne dziewczyny i tak samo chłopak, żeby jakąś prezencję miał. Mieliśmy, y, Artur, to już może ty powiesz o swoim.
Ja miałem Macieja Kurosza. No tam też musi być, musi mieć podstawę model i włosy musi mieć podatne. To jest chyba najważniejsze.
No i właśnie ta prezencja.
Tak, prezencja, no.
Modelki były w ogóle, no właściwie to można powiedzieć, że wszystkie modelki miały koło dwóch metrów. Metr osiem, bardzo wysokie, bo jednak ta hala sportowa, to te złudzenie, to wszystko i, i tą całą, można powiedzieć, optycznie oglądając w takiej właśnie hali, prawda, bo tam często się odbywają rewie na, na lodzie i w ogóle, to można sobie wyobrazić, jak, jak, jak może wyglądać modelka.
Czyli bardzo wysokie.
No musi przede wszystkim być wysoka, żeby ją tam już ktoś z daleka, prawda, yy, po prostu zauważył, nie? Także, że, no i była awangarda, też była, nie? Częściowa taka, można powiedzieć, i juniorzy, seniorzy występowali. I mówię, że dużo mam utrwalone właśnie na zdjęciach, bo w wolnych chwilach to właśnie bardzo dużo robiliśmy. A druga sprawa, no to mamy film, z tym, że jest w tej chwili montaż filmu, no i niestety musimy jeszcze trochę poczekać. Jeżeli będzie, to tu Pani Małgosiu, jeżeli tego, to w ręce, żeby każdy...
Tak, ja obie- obiecuję, że postaram się. Na razie pokażemy Państwu urywki z zeszłego roku.
No, to jest ciekawe.
Obiecuję, że też naprawdę są bardzo interesujące.
Mhm.
Ja dziękuję Państwu i zapraszam Państwa jeszcze na urywki, które na pewno przekażę z Zielonej Góry, bo wybieracie się Państwo jeszcze do Zielonej Góry.
Też również? Tak, to znaczy ja w ogóle, jeżeli tak mogę, zapraszam wszystkich fryzjerów dziewiętnastego czerwca, będzie na ulicy Podgórnej, to jest ta hala sportowa, będzie konkurs awangardy, to znaczy my w ogóle tu będziemy występować z naszego zakładu Właściwie można powiedzieć, że pięcioosobowy ten. Jeżeli ktoś by miał ochotę, to zapraszamy, bo mówię, to są takie rzeczy, jest konkurs bardzo ładny. Właśnie ta firma, która organizowała mistrza, na naszą prośbę przyjeżdżają specjalny pokaz dla nas urządzić, dla, dla Zielonej Góry. Także uważam, że jak ktoś ma jakieś zainteresowanie, to może się tam znaleźć i zobaczyć.
To się wybrać.
No, my niestety startujemy w pięcioosobowym składzie i to, to będzie pięknie.
Bardzo dużo.
No i teraz właśnie czas przygotowania też będzie bardzo taki, tak.
I znowu problem z modelami.
No i problem z modelami, może, może nam się uda, bo tu troszkę <laughs> mogę nawet z tej strony, że, że jeżeli ktoś by był chętny, jakaś ładna dziewczyna, bo do, awanga-, do awangardy niestety, ale musi być jakieś takie rysy specyficzne, znaczy w ogóle wyszukane, nie może być ta osoba taka bardzo delikatna i tak samo chłopaka potrzebujemy, bo to są dosyć y, odważne fryzury, także nie każdy po prostu chce się zgodzić, wiadomo, że to coś innego może być, tak?
No być może ktoś się zgłosi.
No właśnie.
Ja już dziękuję Państwu. Do widzenia.
Dziękuję.